Jau, siemanko mordeczki, witam was serdecznie bardzo w reakcji Sztosa. Jest to kolejny odcinek, który oglądacie. E, tutaj z propozycji wybrałem Kubańczyk Sylwestrowa Noc, produkcja Krupek i właśnie Kubańczyk, czyli on gdzieś tam dołożył swoje pięć groszy, albo może robili pół na pół ten beat. Jestem zawsze właśnie ciekawy, jak są takie mm, z parę osób wypisanych w produkcji beatu, kto za co odpowiada i tak dalej. Fajnie jakby to było zawsze wypisywane gdzieś, że ten na przykład zrobił bębny, ten coś tam dodał od siebie. E, no ale to tylko taka moja dygresja co do tego. E, sprawdzamy to.
To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż, na wróg Dom Perignon. To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż, na wróg Dom Perignon. Klimat się ciągle ociepla, w tym mieście jednak codziennie się sypie. To co w Sylwestra najlepsze do Polski kieruje się przez Kostarykę. Każdy domówka w tym roku rząd zakazał melanż, tam kończy przed świtem. Ja to nie piję, lecę na wyspę, by się nie zarazić covidem. Zdrówka, szczęścia, pomyślności, czego życzyć jeszcze wam, by się Sylwek nie zamienił byków trzymiesięczny bal, by wujaszek z wąsem dotrwał do dwudziestej czwartej raz. Życzy Kubańczyk z rodzinką mordki dawać jeszcze raz. Na na na, na mnie straszna korona. Na na na, w kółeczku
Kurde, hmm, nie wiem co myśleć o tym. Nie wiem, nie wiem, ciężko mi jest. Ciężko mi jest jakby to jakoś kurde ocenić czy coś. Bo to jest właśnie niby taki klimat rapowy, on gdzieś niby tam przechodzi w mainstream ten rap. Niby te wersy są spoko, ale gdzieś właśnie brakuje takiej charyzmy. Chociaż w tym kawałku nie jest to potrzebne, to jednak brakuje takiego jakiegoś, żeby było takie wow. Wiem, że tutaj Kubańczyk ma bardzo dużo zwolenników, choć jest gdzieś tam e, kontrowersyjny, że tutaj e, youtuber rapuje, coś tam. Teraz to już w ogóle nie ma znaczenia. Kiedyś może e, były jakieś zatargi, jakieś zatarcia między tym, e, że ktoś tam robi YouTube i też rapuje i że jak tak można i w ogóle. Teraz już w ogóle nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. Yy, no dobra, sprawdzamy. Mm, bicik taki, kurczę, sztuczny trochę, bym powiedział. Ale dobra, sprawdzamy dalej.
leci blant. Na na na, ciężka głowa, błogi stan. Na na naturalna Maria Amsterdam.
Mordeczki, co mam powiedzieć? Obyśmy się w końcu zobaczyli na tych koncertach. Tak jest, tak jest. A teraz co? Rączki w górę, wykręcamy żaróweczki. Na raz, dwa, trzy, sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc. Niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. Luźny jest banger, lecz trzeba tu wtrącić dwa wersy, okazać szacunek dla ratowników i pożarnej straży, co w Sylwestra dyżur sprawuje. Oni czuwają, my taniec, miasto to zaśnie nad ranem. Zaczynam już odliczanie, nowy rok, nowe wyzwanie. A cały ja to już chyba byku złote. Zadzwonię do Szymola, żeby sprawdził potem. Platyna zapowiada się na młodym kocie. Dziękuję moim fanom, zrobili robotę. Tak, dziękuję, że mnie wspieracie i kupujecie moje płyty. Wielkie pozdro, wszystkiego dobrego w nowym roku.
O, to mi się podoba, że on właśnie tutaj jeszcze nawet w utworze gdzieś tam nawiązuje do fanów. E, dziękuję im za to, że z nim są, że tam kupują płyty i tak dalej. Te podziękowania tam dla ratowników medycznych, bo właśnie to niby się nie wpisuje w taki sylwestrowy banger i tak dalej, ale on jednak gdzieś tam idzie swoim torem i wplata sobie takie wersy i to jest spoko, nie? Według mnie. E, bo gdzieś nie idzie tak typowo na hit, tylko jeszcze od siebie coś dodaje, więc hmm, cały czas, cały czas ten beat mi tak nie pasuje za bardzo, ale jestem bardzo, e, mm, bardzo miło zaskoczony tym refrenem, bo mi się wkręcił i może nawet bym te żaróweczki też tam powykręcał, spoko to jest.
To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon. To sylwestrowa noc, niektórzy mają lot, niektórzy mają dość. Co to za chory rok, by w nowym dobrze szło. Wam z nieba spadał sos, za wasze zdrówko wciąż. Na bruk Dom Perignon.
E, refren się wkręca, zajebisty. E, klip, wiadomo, taki bardziej one shot, trzy shot, gdzieś tam skręcony na szybciutko, żeby tam było coś pod ten e, kawałek. E, pierwsza zwrotka jakoś tak nie porwała, ale za to w drugiej się rozkręcił, fajne te jakieś tam propsy e, i podziękowania dla fanów. E, jestem za, ciężko mi tu jakoś e, ocenić to. Mm, nie chcę tutaj e, jakoś e, źle coś powiedzieć na ten kawałek, bo no jest on dobrze zrealizowany, e, jest też wszystko słychać, e, fajny mix mastering gdzieś tam, em, fajnie jest to połączone, więc e, ja to propsuję, e, daję łapkę w górę i pozdro, to była reakcja Sztosa, pozdrawiam was serdecznie, subujcie kanał, e, tu możecie sprawdzać różne rzeczy ode mnie, pozdro.